Mam nadzieję, że dobrze słychać. Dobra, słyszę, że git jest, jeżeli chodzi o mikrofon. Z czego się bardzo cieszę. Siemano, siemano. Widzę, że dobrze mnie z tego nowego mikrofonu mnie słychać, no to git. Przynajmniej mam nadzieję. Dobra, jak jest dobrze, to git. O kurde. Długo mnie nie było. Co prawda, to prawda. Jak to się mówi, są sprawy ważne i ważniejsze, ale już jestem, więc co do czego to. Przynajmniej mam nadzieję, że nie na krótko. Tylko mam nadzieję, że chociaż na taki dłuższy czas. Sobie zobaczę teraz przepustka. O kurde. Co jest? Jak w ogóle wam dzień mija? Bo mi zajebiście. W ogóle nie wiem, czy muzykę chyba nie. Muzyki chyba nie puszczałem. To mogę w sumie puścić coś. No u mnie tak samo. U mnie to normalnie cały czas leje. Normalnie nie wiem, jakby się jakaś burza się inaczej, jakby się jakaś chmura styknęła z inną chmurą i normalnie by doszło do rozlewu tak zwanego. Nie wiem, czy będzie dobrze słychać. Żeby też było też normalnie grę, żeby było też słychać. Przynajmniej mam... No nie, no co jajca robią, no. Kurde, no ile trzeba mu... O, dobra, mam nadzieję, że... O kurde, wizualnie to jeszcze lepiej to zmienili. A grę słychać też dobrze, czy grę słabiej, a na przykład, a lepiej tą muzykę? Bo to dla mnie jest ważne. Ale chyba coś mi się wydaje, że muzykę głośniej słychać. I teraz powinno być nawet lepiej.
A ewentualnie jak to będzie źle słychać, to najwyżej później jak już... Dobra, jak trochę muzykę, dobra, to teraz powinno być git. Nie wiem, później najprawdopodobniej na phishinga przejdę. Ale to zobaczę. Chyba na mnie nawet tego pierwszego meczu na mnie nie dobierze, czekajcie. Dobra, ja jestem z powrotem. Dobra, widzę, o kurde. Nie wiem, albo to Rusek, albo Ukrainiec, ale na pewno nie Polak, jeden u nas. Przeciwnym mamy, no... Chyba praktycznie sami Polacy tam będą po przeciwnej drużynie, chociaż nie wiem. Tu glass nad ranem to asyst raz, który się nie kończy. Nie, nie patrzyłem, ile w ogóle subów jest. A, 104. To praktycznie nic. To praktycznie nic, zważywszy na to, że ja nawet praktycznie nic nie robiąc i bez mała 150 subów utrzymuję, no. <laughs> Co i tak w ogóle mnie to dziwi. <laughs> Ja normalnie, no, praktycznie nic, żadnych materiałów nie dodaję. Chyba tylko ewentualnie już to tylko same live robię. I normalnie mam 150 subów. Chyba że teraz... Nie, dobra. Bez dwóch subów 150 i 143 filmy ogólnie. Tego znaczy wiadomo, no filmy to są, nie wiem, podlegają tak jakby pod live, nie?
Oh, nice.
Hello, team.
Aha, już się dobra rozpoczęło.
Hello.
Hello. O kurde. O kurde, jak mnie laguje nawet na Warszawie.
Czyż to jest spowodowane? Ta, to jest chyba spowodowane tym. O kurde. No nic, trudniej na pewno będzie mi. Ale to przynajmniej chociaż będę miał takie wyzwanko lekkie. Podczas live'a, no kurde, takie leciutkie wyzwanko będę miał. Co prawda takiego dobrego kompa nie mam, ale no... Mógł być szczerze gorszy. Kurde no. Ja pierniczę.
Sage, can you kill me? Never mind.
No dobra. Aj. Jeszcze trochę i nasz by to ugrał.
Nice try.
Jaj, jaj, jaj. Mam nadzieję, że tylko od czasu do czasu będę miał takie lagi, bo tak to się wkurzę. Jednym słowem powiedząc. No dobra, na razie nie mam takich lagów.
Echo, echo, guys.
Jest. Jest, jest, jest. Eko, eko.
Okay.
Dobra. Od czasu do czasu będę w ogóle zerkał na czat, ale to od czasu do czasu mówię.
Yeah. Two mid.
Jak może być też... Kurde. O kurde, ja pierniczę.
Reyna window.
Dobra, ja to spieprzam. <laughs> Bo co do czego, to nawet mnie dojadą. No i już dojechali właśnie. Tylko nie wiem skąd właśnie. To jest najlepsze. Ajajaj. Przegrywamy już 2-0, no nie jest zbyt fajnie. Uff. Lepiej jak Bayern. Czuję się jakiś frajer. Długiej, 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 długiej. Lecimy dalej.
Dobra, lecimy.
One B.
Na razie to kurde ta, no. O, mam pomysł. <laughs> Rzucę im granaciki.
Two mid. Reyna Raze mid.
Dobra, rzuciłem im tam, może coś tam złapali. Ja nie wiem, dlaczego tak cały czas eko gram. Chyba tak z przyzwyczajenia. Ale dobra, Wandala mam.
I misclicked, sorry.
Sobie muszę przeładować. Kurde no. Przez te... Ja pierniczę, jakie warzywo mi wchodzi, ja. 114. Tunnel, tunnel. Przynajmniej ostatnio był tam w tunelu, aha. Dobra. Czyli jednak dobrze powiedziałem. No i to jednak jest sobie aposzki. Zresztą dobry ruch wybrali pewnie. Piję, piję.
I stay on A.
Dobra. Lecimy. Lecimy, no.
Double door. No, sage. One more mid.
Five
Aha. Nie wiem, czy chłop będzie wiedział, że ja tu jestem. Dobra, nie wie.
Reyna double door.
Albo wiedział tylko, że po prostu się zajął typem.
Ah.
It's
Okej, okej. Kurde. Jest...
Yeah, low
Fuck, sorry.
That's right.
Ojejku, jejku. Blisko było.
Maybe.
No dobra, widzę, że nikt nie chciał nic, też mu kupił, no to sobie wziąłem.
Hold on.
Dobra, leć. A?
Oh.
Kurde, no najgorzej. Ajajaj. Taki garu, garu, gdzieś się tak kaszy. Nie oszukam braci. Kurwa nie zapłaci.
Chamber low.
Mało laci. To nie jest złotny ma nam biało. Odjebało od biedy.
That's right.
Takie garu, garu, garu.
I play me.
Dobra, ja to sobie próbuję sobie tam eko zagrać. W sumie to nie wiem po co. Jak eko, to nie wiem po co w sumie Kevlar. <laughs> Piszcie jak tam ten, bo mnie już powoli się rozpogadza. Piszcie jak tam u was. Bo w sumie nie ma tak za bardzo takiej... Nie ma tak za bardzo jak, takiej interakcji pomiędzy wami a mną. To dlatego też mówię, żebyście pisali. Aj, 60 zaledwie.
One door.
1B maybe. Nie, no w sumie inaczej. Zobaczę, jak będzie mi się grało bez tego, bez streama.
Chamber low.